Były tańce, śpiewy, gry na instrumentach i wyróżnienia. Dzień Kobiet w Rzgowie obfitował w wiele atrakcji, które przyciągnęły panie z całej gminy. Łącznie w wydarzeniu wzięło udział około czterysta pięćdziesiąt osób.
Sala wypełniła się po brzegi, praktycznie nie było żadnego wolnego miejsca, ale pewnie sprawiło to też, że artyści, którzy występowali dzisiaj, przyciągnęły rzeszę osób zainteresowanych przede wszystkim muzyką. Najpierw była to muzyka kwartetu smyczkowego, a później jako gwiazda wieczoru pan Andrzej Cierniewski, znany polski piosenkarz.
Podczas uroczystości wyróżniono panie, które swoją pracą przyczyniły się do rozwoju gminy. Wśród nich były sołtyski, gminny doradca rolny, były dyrektorki, radna czy skarbnik. Nie zabrakło również życzeń, które złożył między innymi wicemarszałek Krzysztof Grabowski.
To jest też ważne, że docenia się mieszkańców, bo oprócz tej części artystycznej również sam, władze samorządowe gminy każdego roku doceniają te panie, które, które przez wiele lat włożyły olbrzymi wkład pracy w rozwój tej gminy. To jest bardzo ważne, że docenia się tych, którzy mieli olbrzymi wkład właśnie w ten rozwój. To bardzo cieszy, bo rozwój gminy Rzgów to rozwój całego powiatu, a to w końcu rozwój całego regionu.
Na scenie dla publiczności wystąpił chór Dominium, kwartet smyczkowy Incanto i Andrzej Cierniewski.
Ten upominek muzyczny to też docenienie wszystkich pań, które zamieszkują gminę Rzgów. To jest też dla nich upominek, ale ważne, że o nich się pamięta i że ten Dzień Kobiet może poprzez właśnie takie wydarzenia rozciągać się na wszystkie dni roku.
Na zakończenie Gminnego Dnia Kobiet w Rzgowie nie zabrakło zabawy tanecznej.